Siema, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, jesteśmy dzisiaj z Jachimozo. Siema, siema, siema.
Dzień doberek! Dzień dobry, dzień dobry.
I jak możecie zauważyć, jesteśmy na mapce e, jeden, One Block Minecraft, e, czyli e, generalnie no z jednego bloku będą nam wypadać tutaj różne, jak możecie zauważyć, bloki i jesteśmy już na dosyć dużym etapie, bo pierwszy odcinek był u Jachiego na kanale, dlatego bardzo serdecznie was zapraszam, macie link w kartę.
A zapraszam.
Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie być na bieżąco z tymi odcinkami, to subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Jachiego, lajkujcie ten film, jeżeli będzie dwa tysiące łapek, to będzie kolejny odcinek już pojutrze, więc myślę, że warto, myślę, że warto, a
Sztos, sztos. Ale jest, jest jedna rzecz, którą musimy zrobić na twoim odcinku, chciałem powiedzieć.
jaka jest rzecz, mordo, no dajesz, ej właśnie, bo na końcu...
Odnowić ogród botaniczny.
No ej właśnie, bo Creeper tutaj dupnął i było mega kiepsko, mega kiepsko.
Bo on był, a teraz go nie ma.
Ej, przypominam właśnie, dzisiaj o dziewiętnastej live, mordeczki, pamiętajcie. Ej, dobra, tutaj trzeba, ej. Dobra, ej, mamy w sumie bardzo dużo rzeczy. Ja myślę, że fajnie by było zrobić drugie łóżko.
Wiesz co, po pierwsze drugie łóżko, a po drugie rozdzielić jakoś te, yy, te, te zwierzęta.
Żebyśmy mieli tutaj, ej, halo, halo, o. Stary, ale one mogą być sobie tak na razie. W sensie nie mamy miejsca na razie i tak, wiesz? Przeszkadza ci to jakoś?
Chociaż, znaczy, wiesz, miejsce, miejsce, miejsce. I mamy miejsce.
Ale... A mamy dirta w ogóle jakiegoś?
Mamy ostro dużo drewna i sadzonki przecież.
Ale stary, ja bym z dirta tutaj ten, budował teren, wiesz?
A z dirta chcesz robić?
Żeby tak ładnie było, wiesz o co biegam, no, żeby było tak ślicznie, tak picobello, gracias señorita, amigo.
Dobra. Ładnie chcesz zrobić. Dobra, dobra.
Dobra, tutaj oświetlimy trochę, proszę bardzo, żeby tutaj było, wiesz, pa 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 pa.
Dobra.
Żeby było, wiesz, pa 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 pa, skra pa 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 pa, ła, ła, ła.
Pa, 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 pa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Yeah! <laughs> Co jest? Ej, mocno. Ej, dobra, co ty, co ty ro...
Ej, sztos, powiększyłem nam trochę nasz przybytek.
No widzę właśnie, widzę.
Przybytek.
Widzę trochę. Yy, ja myślę, że powinniśmy zacząć budować jakiś domek.
Ej, nazywajmy to naszym przybi- przybytkiem, stary.
Tak? E, okej. To jest nasz przybytek. Te wszystkie, te wszystkie, te, co widzicie, te zwierzęta to nasz przybytek.
Przybytek.
Z tego łoimy sianko, kabonę, kapustę, sałatę, człowiek.
Sianko, kabonę.
Ej, pa, grzybiara dwa! Druga grzybiara jest.
Jaka grzybia? Ej, dobrze, ej, jeśli, czym, czym jej się rozmnażało?
Patrzcie, pokażę wam trika. Pa, pa, pa. Yy, stary, nie wiem, czy się je da rozmnażać, ale można pić na pewno zupę grzybową, której oczywiście nie lubię, bo nienawidzę grzybów, ale komu by to przeszkadzało?
Ej.
W Minecrafcie to można jeść.
Ej, zainteresowała się moją pszenicą, ale później zobaczyła, że pijesz z niej zupę i przestała się interesować w ogóle mną.
A. Ej, ja myślę, że trzeba ją zabić, bo jedna, jedna dojara nam wystarczy, wiesz?
Nie, nie, nie. Zostaw do jary, będzie ich więcej.
Nie, <laughs> dobra. Dojara, dobra, okej, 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 okej.
Jara. Ej, jak one się nazywały w ogóle?
No dojary, grzyba, grzybary i dojary, człowieku.
Ej. Ej, nie zauważysz tego jak coś, co nie?
<laughs>
W sensie... Ale zniknąłem trochę. <laughs>
Zginąłeś! Ej, co jest? A czemu?
Nie, wiesz co, tak jakoś...
Czemu? Czemu? Czemu?
Co ty robisz, typie?
Czemu?
Typie, typie!
Czemu? Czemu? Czemu zginąłeś? O nie, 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 nie!
Typie!
Czemu zginąłeś?
Typie!
Czemu zginąłeś?
Typie, gościu, gościu!
Czemu? Czemu? Czemu?
Ej, mieliśmy...
<laughs>
Mieliśmy... Szybki Mateusz został zabity, widzisz?
Ej, no sorry mordo, ale takie jest życie minecraftowego świra.
Szybki Mateusz to od dzisiaj smutny Mateusz.
Czasem wiesz, czasem szybko, czasem wolno, wiadomo, <laughs> hehe. Dobra, mordo. <laughs> Tutaj robię drugie łóżko dla ciebie, ale śpimy osobno, bo ja nie chcę słuchać, jak chrapiesz. Więc ty masz tutaj.
Luz, tobie stopy śmierdzą, więc...
Ty śpisz koło zwierząt, żebyś czuł ich fetor, a ja tu śpię.
<laughs> Ty, a mogę sobie przenieść łóżko?
<laughs> Nie możesz, stary, musisz być koło zwierząt.
Nie, się przenoszę. Ja chcę spać na melonach.
Ej, nie, bo stary koło... <laughs> Na luziku, okej, git, na luziku, na chillaucie.
<laughs>
Wiecie, o co biega, dobra, tutaj, o, mamy piękny nowy dzień. Trzeba tutaj dalej kopać bloczki. Kto wygrywa w blokach? Oczywiście, że ja wygrywam w blokach, bo mam prawie trzysta bloków, a jak się obija i ma sto siedemdziesiąt, tak właśnie grasz.
Hmm, pomyślmy dlaczego. Pomyślmy dlaczego.
Tak właśnie grasz, stary. Mega słabo.
Bo zawsze mnie spychasz z tego bloku, a najbliższa osoba dostaje ten.
Ta, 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 jasne, jasne, co, co wkręcasz ludziom?
Ej, ej, ten gravel to jest w ogóle mocne, nie wiem, czy to widziałeś.
O kurde! Zombiak! Stary, pomóż, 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 pomóż!
No i umieraj teraz w ogóle, ja ci nie pomogę, wywalone mam, stary, wiesz.
Dobra, no i co? No i dzięki, taki kolega właśnie jesteś. Ja se zapamiętam.
Bo mnie zrzuciłeś przed chwilą w ogóle.
No ta, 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 ja cię zrzuciłem, ja cię zrzuciłem. Dobra, ja cię zrzuciłem, stary.
Ja smutny nie, ja smutny nie mogę walczyć. Smutny nie mogę walczyć.
Dobra, ja rzeczywiście cię zrzuciłem, stary, ale se zasłużyłeś. Tak ci powiem.
A, no ale się chociaż przyznałeś, wiesz, to jest, to jest plusik.
No, przyznałem się do... O, o, skóra, moja skóra. Nie oświruję, nasza, nasza.
Ej, Marcin, mam pytanie.
Jakie masz pytanie?
Czy możemy zrobić yy, yy, resztę z kamienia?
Co chcesz zrobić? Ej, stary, zrobiłem se, zrobiłem se kaszkiet w Minecrafcie.
<laughs> Ej, kaszkiet, dobrze, dobrze, stary.
<laughs> Ej, co ty chcesz zrobić?
Stary, budować resztę nie z dirtu, tylko z kobla.
No. A czemu z kobla? To będzie brzydko.
Bo, bo, bo dirt już nam, dirt już nam nie wypada, a mamy strasznie mało miejsca.
Stary, ale, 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 nie wiem, stary, jak chcesz.
Co?
Ej, to wiesz, co możemy zrobić po prostu? Z tej wyspy zbudujmy z drewna yy, ten, most.
No. Ej, ale most jest dobry, most jest bardzo dobrą opcją.
Ja zaczynam budować most, stary, już. I tam się zrobi drugą wyspę.
Ej, dobra, pomóc ci czy kopać?
Kop, kop, kop. Ja zbuduję most.
Pajo jajo!
Yy, o nie! A, dobra, radź se, gościu, ty mi nie chciałeś pomóc, taki właśnie kolega jest.
Ale ja sobie daję radę w ogóle, ja nie wiem dlaczego wiesz, ty jesteś jakaś miętka faja i w ogóle...
No i dobra, no i dobra, stary, no. Mięt, <laughs> miętka faja, dobrze, dobrze, miętka.
Miętka faja jesteś, no i tyle, się boisz jakichś tych.
Miętka. A, a, jesteś, a ty jesteś frytasem i tyle. Jesteś wafel, o, wafel jesteś.
No i dobra, no ja to... Ty jesteś wafel i ty do tego z suszonymi jab- jabłkami.
A ty jesteś do... A ty, a ty masz dwadzieścia I Q, I Q, czaisz?
Ale dalej nie jestem waflem, wafel nie ma żadnego I Q.
Czaisz I Q. Jesteś, jesteś waflem ryżowym.
Ryżowy wafel z pomidorami suszonymi na grzbiecie.
Tyle ci powiem, tyle ci powiem. Na grzbiecie melepecie.
<laughs>
<laughs> Ej, za mocno, za mocno.
Ej, a po, ej, po co nam grzybnia? Ej, co robimy z grzybni?
Z, z grzybni? W sensie chodzi ci o grzybiary, które dają nam grzybową zupę?
Nie, z, nie, z dyrta, który jest grzybowy.
A, z dyrta. Nie wiem, stary, można... O! A dobra, to twój kolega, nie mój, ja się tym nie interesuję.
Ale on nie bije, to będzie pa-, pajączek nasz.
A. <laughs> Ta, on w nocy cię, stary, zje. Ej, w ogóle rozkmin.
I nie, go zamknę i będzie miał dobrze.
Rozkmin, stary, że te czerwone to nie są jego oczy, tylko te czarne na dole to są jego oczy. Pa, pa tu, pa tu! Tu on na dole, widzisz? Białe, czarne, to są jego oczy.
Gdzie?
Tu na dole, tu na dole, nie te czerwone, pod czerwonym.
Gdzie? Biało-czarne?
Widzisz? Ta, na dole, on ma normalnie ryj. Co jest? Ej, mocno.
Nie, to jest u góry. U góry ma czerwone oczy.
Dobra, świrowałem przecież, musisz wszystko zniszczyć zawsze, ja nie mogę, Dominik.
Bo ja myślałem, że ty mnie wkręcasz jak zwykle w ogóle, bo ty w ogóle przyjąłeś strategię konkurencji od samego początku, a ja chciałbym właśnie, nie powiedzieliśmy, nie powiedzieliśmy ludziom na twoim kanale.
Ha! No. Nie, stary, ja to dla śmiechu zrobiłem. Ja to dla śmiechu zrobiłem, proszę mnie nie obrażać, co?
No ale się zaraz zaczniemy bić i tak się skończy w ogóle, wiesz?
Albo mi smutno jest, smutno mi jest.
E, dobra, przepraszam, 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 przytulmy się, przytulmy, przytulmy.
No, masz farta, masz farta, widzisz, taki właśnie... Ej, nie, nie róbmy tak, nie róbmy tak.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Bo to jest przesada, przesada. Ej, dobra, stary, yy...
Jednak nie, sorry.
zrobiłem most i teraz pytanie, czy ten most ma znowu iść na dół i budujemy wyspę? Na tej samej wysokości... Ej, co tu, co to było?
Gravel, gravel.
Ej, mocno się poryłem. Czy robimy tą wyspę wyżej po prostu, tak na tym, na tym poziomie? Jak myślisz?
Ej, możemy, możemy porobić takie y, wyspy schodkowe w ogóle na różnych poziomach.
Ej, git!
Nie, rób tak, nie, nie, tak? Nie.
Tak zrobię po prostu, tak zrobię, jak jest tutaj, jak się buduje.
Nie wiem.
I tutaj, stary, ej, fajnie by było, jakbyśmy zdobyli lawę. To byśmy mogli sobie cobblestone'arkę tutaj zbudować, czy coś.
A to dlatego muszę kopać, rzeczywiście, to jest fakt. To jest czego się nie da ukryć, ja będę kopać.
No ta, no ta, no ta. Ej, chyba że góry zbuduję, żebyśmy się czuli trochę tak, wiesz, jak w normalnym Minecrafcie. Pa.
<laughs>
Pa, górę zbudowałem, stary, widzisz?
Ej, dobrze, jedna góra, wiesz, taki horyzont, albo takie dwa D zrobię w ogóle, taki obrazek.
I stary, i tutaj będzie, i tu będzie góra, i tutaj będzie się wchodzić po dróżce z... Ej, masz... Ej, mamy mało cobblestone'a. Dobra, górę kiedy indziej zbudujemy. Górę kiedy indziej zbudujemy.
Jak to mało?
No mało, mam cztery i tylko tam co to je. Ej, robię żelazny kilof, stary.
Ej, ej, nie, nie rób, nie rób, nie rób, ej, nie rób.
Czemu? A po co ci żelazny?
Ej, serio, nie rób. Ej, nie no, rób, żartuję.
A po co? <laughs> Ej, co za gość!
<laughs>
Wkręca kupę jak zawsze, nie? Ej, dobra, to lecimy.
Ej, ile tych pająków w ogóle wyskakuje, po co?
Bo mogą, stary.
A no w sumie fakt, w sumie fakt.
Wiesz, o co chodzi. Dobra, to ja to rozwalam.
Ej, ta lawa mogłaby wypaść, naprawdę.
Ej, pytanie, stary, co my budujemy na tej wyspie z kobla? Może domek se tu zbudujemy, jakiś taki prymitywny, wiesz, o co chodzi, taki...
Ej, myślę, że, myślę, że musimy na- zrobić farmę drzew na pewno w ogóle, bo wtedy z drewna będziemy mogli zbudować sobie domek.
Stary, ale mamy bardzo dużo drewna. Serio.
Kurczę, no nie wiem. Nie przekonałeś mnie, powiem ci szczerze.
No nie wiem, kurczę. No dobrze, no dobrze, ja rozumiem, ja rozumiem.
Coś mi tu śmierdzi fetorem i nie są to zwierzęta.
To są zwierzęta, stary, bo świnie się zesrały.
Ale nie mówię tym razem, że to ty zrobiłeś, tylko sytuacja mi jest śmierdząca trochę, wiesz.
<laughs> A, w ten sposób, ja rozumiem. Ej, jabłko, jabłko Adama mam.
Tak, sytuacja jest trochę śmierdząca.
Jabłko Adama mam, a ty nie. I co teraz?
Ej, pajojejończyny dostaliśmy.
Pajajoj,
Pajojają kinczunczyny. Wow, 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 wow.
Ej, stary, a może zbudujemy domek na drzewie?
Modulacja głosu na żywo bez modulatora. Wow, wow.
Ej, dobra, ewidentnie Dominik nie wziął dzisiaj leków, nie przejmujcie się, nie? On taki czasami ma takie ataki paniki.
<laughs>
Znaczy pa paniki, to nie paniki, tylko takie ataki, wiecie, takie... Ła! Demony po prostu, demony, wiecie o co chodzi.
Nie, ja nie mam, ja nie mam żadnych demonów, tutaj żadnych takich.
Nie? Ej, znowu trzecia grzybiara, ją trzeba zatłuc, o.
Nie mam żadnych demonów, mordo, nie mam!
Ej, ej, zabi <laughs> zabiłem grzybiarę jedną, stary.
Sorry, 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 sorry. Ej, co to jest? Ej, patrz!
Ej, masz cobblestone?
Ej!
Daj mi cobblestone.
Ej, dostałem coś niesamowitego.
Co dostałeś?
Ej, ja ci wyrzucę, patrz, pokaż na odcinku, co to jest. To nie jest zwykła skrzynka, to jest jakiś prezent.
Ej, co jest? A co było w środku?
Nie ma, to trzeba położyć.
Serio?
Nie, głupoty jakieś.
No głupi gadasz strasznie! A!
Ej, to nie wiem, do czego to było.
A!
Sorka, sorka, sorka.
Ej, stary, słyszysz? Patrz. Wiem, do czego ta wyspa będzie ten służyła. Jak będziemy mieć problem, nie?
Do opalania.
Patrz, ej, słyszysz? Jak będziemy mieć między sobą jakiś problem, ej, wyrzucę ten kilof, to będziemy musieli, to będziemy tutaj robić <laughs> będziemy tutaj robić challenge na łapki, stary. Kto spadnie, ten przegrywa i wtedy tam ta druga osoba ma rację. Czaisz?
Ej, wojnę sumo. Myślę, że druga wy...
Ej, to dawaj, lecimy, lecimy, stary.
Myślę, że zrobienie jako drugiej wyspy. Ej, poczekaj, dobra, okej.
<laughs> trzy, dwa, jeden, jazda! A! A!
Ojojoj!
A!
Ojojoj! Ty, typie, typie!
Dobrze, wygrałem. Widzicie, zwycięzca jest tylko jeden, jestem to ja, czyli generalnie ja sprawuję władzę tutaj yy, w tej, yy, na tej wyspie, rozumiecie? Ej, dobra, nie, ale tak serio, ja bym zaczął budować ten dom.
Dom?
No ja zacznę budować tam dom, stary, a ty możesz kopać, bo cobblestone by się przydał, żeby powiększyć.
Ej, bardzo, ej, bardzo dobrze na czasie napisało. Gracz szybki Mateusz nie chciał żyć w tym samym świecie co P L Juma. Bardzo dobrze, podpisuję się wszystkim.
<laughs> Ej, ja mam po angielsku, stary, ja mam po angielsku. To tak nie, nie, nie wyświetliło. Ej, stary kop, bo potrzebujemy cobblestone!
Ej, przepraszam, przepraszam, już kopię, kopię, kopię.
Jaki mozo, te marchewki se rosną, spokojnie, nie musisz ich, wiesz, tam rimci cimcim.
Ale na schabki, bo wiesz, ja, ja potrzebuję nas... No nie potrzebuję w sumie, głupoty gadam.
Lubisz, lubisz świnie po prostu, ja rozumiem.
Lubię, lubię, lubię.
Każdy lubi świnie chyba, stary, wiesz?
Świnki są spoko, w sensie... Takie słodziutkie.
Znaczy każde świnie są spoko, nie? Zacznijmy od tego.
Każde, nie każde?
Każde świnie, każde, każde świnie są spoko.
Każde, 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 zależy, na każde.
Yy, stary, ej, totalnie zgubiłem. A dobra, nieważne. Yy, masz tego kobla?
No stary, mam trochę, no mam tak dwadzieścia osiem.
To wy, wy, wypoka, wypoka.
Ej, co się tak wyrzuciło krzywo jakoś?
Czekaj, bo o, tutaj są deski. Ej, nie robimy z tego jasnego.
Ej, wyrzuciłem ci, wyrzuciłem ci, patrz, patrz, tam masz kobla, tam masz kobla.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Ej, robimy z jasnego drewna dom?
Ty dom budujesz w ogóle.
No taki malutki, stary, taki, żebyśmy mieli jednak dom na tym, tym.
Ej, git, ej, to bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Wiesz, o co chodzi?
Ej, może być z jasnego, no z jasnego jest bardzo ładne.
Patrz, o. Ej, tylko że, ej, zrobimy dwupiętrowy ten dom. Ty, znaczy ja zbuduję go. Dwupiętrowego.
Ej, poczekaj, co my możemy zrobić z gravelu?
Z tego względu, że, no co? Z grawla?
Z grawla robi się grawla.
No.
Nie no, można stary ten robić, zapalniczkę.
Mam, mam jeden pomysł na misję. Potrzebujemy miejsce pod tym losowym blokiem podkopać.
No. A po co?
Żeby jak się pojawi piasek, który będziemy potrzebować na szyby, żeby on nie spadł.
Aha. A to stary masz wodę, to poradzisz sobie, nie? Czy ci pomóc?
Da, zrobić to teraz?
No możesz to zrobić, ja ci mogę pomóc, stary. Znaczy ja to będę, ja, ja nie będę ci pomagał, ja tylko zobaczę, jak to wygląda i jak ci idzie.
No możesz, możesz pomóc.
Git? Git, sztos.
Dobra, ale masz wiadro.
Wiadro mam, no. Wia- ja zawsze mam mordo wiadro, wiesz, o co chodzi.
Mógłbyś...
Dobra, tutaj proszę bardzo, no wiadomo, wiadomo, wariacie.
Gościu, wiadro trzeba mieć zawsze przy sobie.
Ej, dobra, to w takim razie ten domek tam. Zaraz dokończymy, zasadzę, kurde, właśnie, wiem, czego szukałem, zwykłych sadzonek do drzew, ale chyba nie ma. Ej, nie mamy zwykłe sadzonki, zwykłe, do, do, do zwykłego drzewa, wiesz, nie ciemnego, a nie jasnego, tylko tego zwykłego.
Jakich z- zwykłych? O kurczę, ja mam, ja mam.
Ej, to dajesz, weź zasadź drzewo gdzieś.
Dobra. Dobra, drzewa sadzę, sadzę drzewa.
Zasadź gdzieś drzeweczku, bo ja tutaj domeczek będę...
Ej, to tu już dom wybudowaliśmy.
No, o kurde, co jest?
Drzewko zasadzone.
Pa, pa co się stało? Stary, zostałem uwięziony!
<laughs>
Pomocy, pomocy, kurde, ej! Mój kaszkiet, mój kaszkiet, przez kaszkiet nie mogę oddychać. Co jest?
Ej, co jest?
Ej, mordo, help, help!
Ej, nie możesz wycho- nie możesz wyjść?
Nie mogę, nie mogę, zaklinowałem się! O, dzięki, stary, ty to jednak jesteś.
Ej, naprawdę nie mogłeś?
Nie, no mogłem.
<laughs> Ej, palik jest suche pole.
<laughs>
Ej, klęska nieurodzaju. Zobacz na to pole nasze.
Ja widziałem, <laughs> widziałem, stary, te wszystkie marchewy umarły, stary.
O.
Zabrałeś im życie, powód do życia im zabrałeś, stary, mega niedobrze.
Ale już zrobiłem, już jest git. Ej, co zrobić z ziemią, jak mi wypadła?
Już... Stary... Jak co?
Jak mi, bo mam trochę ziemi. Mam szesnaście, a ponoć potrzebowałeś.
No. O kurde, tu jest.
W sensie, mówiłeś, że...
A no, ej, to możesz powiększyć tą wyspę, możesz powiększyć, stary. Po prostu.
Bardzo dobry, bardzo dobry pomysł. Będę powie.
No i tutaj to proszę bardzo, o, osiem sadzoneczek, więc tutaj zasadzimy drzewa. Tutaj zasadzimy też drzewa.
Ej!
<laughs> Ej, zamknąłem go totalnie, nie?
Ej, pomocy!
<laughs>
To nie jest zabawne. Ej, ja się stąd wydostanę. Jak tu, jak tu mówię, ja do was, Jabimozo, to ja się tu ja się wydostanę normalnie.
Ta, jasne, ta. Ja, stary, chcę zobaczyć, jak ty się wydostajesz. Wiesz, ile drzew... O kurde, skubany, widzieliście?
<laughs>
Ej, patrz, ile drzew pod rząd zasadziłem, nie?
Ej, mocno, ej, one rosną naprawdę, ty.
<laughs> No.
Ale dobrze, że mamy gdzie chodzić, wiesz? W sensie odci- odcinek...
No, to fakt. O nie! Stary, nasza... Co ty zrobiłeś? Naprawiasz to teraz. Ej, stary! Czemu tak? Ej, co, ej, co ty za...
Nie wiem, żeby nie uciekły. Żeby nie uciekły, szybko, wiesz o co chodzi.
<laughs> Ej, ej, masz, czte, masz cztery płotki, masz tu jeszcze dwa płotki, mordo.
Ej, ja też mam, ja też mam.
Dobra, ja idę budować domeczek, bo kurde, trzeba zbudować domeczek, bo domeczek fajna sprawa jest, hej, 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 hej.
Dobrze też nie tracić zwierząt. Ej, ostro by było. Ej, to źle, że mamy farmę tak blisko zwierząt, bo jak wybuchnie nam jakiś creeper i stracimy wszystkie.
No można, stary, ją przesunąć, nie? Kiedyś tam.
Można, można, to brzmi łatwo do zrobienia, wiesz?
Kiedyś tam można ją przesunąć, czemu nie, czemu nie, Ej, stary, dobra, w takim razie patrz, człowieku, ja już tutaj buduję nam drugie piętro.
Kiedyś można, wiecie, się zebrać.
I w sumie myślę, czy nie zrobić tak, że będziemy mieć trzy piętra tego domu naszego.
Trzy piętra. Ej, ja muszę to zobaczyć w takim razie.
No patrz, znaczy no, na razie nic nie... Ej, możesz skołować te, stary. Albo dobra, ja to zrobię.
Wiesz to, mu- muszę naprawić póki co jedyne nasze źródło czegokolwiek.
Czyli co?
Yy, czyli zrobię inne kopanie bloków troszeczkę.
O co, o co, o co chodzi? O.
Zaraz zobaczysz. Ja ci przedstawię, jak zaraz zrobię.
Dobra, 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 ja tutaj drzwi wkładam. Tutaj ja robię jeszcze, robię, o, patyczki i robię drabinki, bo drabinki są bardzo ważne, bo bez drabinek, mordunie wy moje, kochane robaczki, pamiętajcie, live'y codziennie o dziewiętnastej.
Dobra.
Nie wejdziemy na górę, wiecie o co chodzi, a tutaj, no, na górze będzie fajnie, nie? Ej, pada deszcz, co jest?
Ej, deszcz?
Ej, ale zaskoczyło, ej, zaczął się wiatr, stary sztorm! Sztorm jest!
Jaki sztorm?
Sztorm się zaczął!
W wagoniku?
W wagoniku!
Ej, sztorm! Schowajmy się pod drzewem szybciutko.
Sztorm, stary, szybko! Szybko, ej, nie, ej, <laughs> je, os ostatnia rzecz, którą robisz, to się chowasz pod drzewo, jak jest burza.
Ej, no fakt, fakt. No.
Halo, nieodpowiedzialny, nieodpowiedzialny żal kropka p l, żal kropka p l.
<laughs>
Dobra, ej, idę budować.
Ej, sorry, sorry.
Ej, wyłączysz ten deszcz, stary, bo w sumie to ostro denerwuje, ostro denerwuje.
<laughs> Dobra, proszę.
Sztos, ty to jednak jesteś, kurde, wiesz.
Ja to wariat, jestem, wiesz o co chodzi.
Ej, stary, zrobię sobie balkon.
Ej, patrz co w ogóle zrobiłem. Patrz, mo- możemy kopać
No.
nie pod siebie, tylko tutaj. O, chodź, zobacz, chodź, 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 chodź.
Okej. Aha, wiem, zniżyłeś to o jeden blok.
Tak, tak, i możesz stać.
W sensie tak o.
Nie tutaj, nie tutaj, przed siebie. Tutaj, pod płotkiem.
Co, tu?
Nie, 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 pod płotkiem, pod płotkiem.
Co? Ej, czekaj, dobra, weź.
Tutaj.
A tu, ololol. A przesunę...
Ostro niespodziewane miejsce, co?
Ej, git, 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 stary, no i nie wypadną bloczki, więc super, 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 duper.
Także jest, jest gituwa i jak coś, piasek będziemy mogli zebrać. To jest gituwa, to jest dopiero gituwa.
No ta, no ta. Ej, w sumie, w sumie piasek by nam się przydał, stary, jak tak kminie.
Na szkło.
No ta, no ta, no bo szkła nigdy za wiele, pamiętaj.
Na coś jeszcze w sumie?
Stary, pewnie tak, w sensie coś się na pewno znajdzie, mordo. Dobra, tutaj będzie tak, tu będzie okno.
Nie. Na pewno nie.
Okno na świat, tutaj będzie balkon.
Ej, masz żelazo?
O, cyk. Żelazu nie mam.
Żelazo masz?
A nie, mam. Mam sześć, no chotu.
A to, to, to takie trzy jakbyś mógł dać, to będzie sztosik.
Masz, rzuciłem ci.
Sztosik, sztosik.
A po co ci?
Yy...
A po co ci? A we powiedz po co?
A na wiesz, a na taki... E, kilof.
Kilof, potrzebujesz kilofu, rozumiem, mordo, rozumiem.
Potrzebuję kilofa, by być prawdziwym farmerem.
A, farmerem chcesz zostać. A ile masz tych, tych krów i świń?
No. A wiesz, to tak z, z trzy, z trzy.
Trzy sztuki? To się nie opłaca, człowieku, człowieku, to, to koszty utrzymania duże są.
Trzy sztuki. Ale trzeba mieć dobry sprzęt, wiesz, trzeba mieć przygotowany, bo, bo z trzech się nagle zrobi dwieście, bo jakiś dobry miód będzie.
Sprzęcior trzeba zawsze mieć dobry, sprzęcior trzeba mieć zawsze dobry. Uratuje ci życie, życie ci uratuje. Ej, pomocy, bo mam tylko łapkę, o nie!
Dlaczego? Dobra, ja ci pomogę.
A mam miecz, o, dobra, git, git.
O.
Ej, stary.
Bohater ja. Dobra, jednak jestem bohaterem, nie farmerem.
Masz, stary, cobblestone?
Ej, jaka chata tutaj powstaje w ogóle, człowieku.
Yy, ko... Czy mam kobla, się pytasz? Mam trzynaście kobla.
No. Stary, to możesz dać.
O, rzuciłem.
Yy, dobra, mam kozacko, dzięki wariacie, wiesz o co cho.
Ej, ale hacienda naprawdę fajna, naprawdę fajna. Kurczę, jak na drugi odcinek takiego skybloczka.
No stary, wariacie, gadasz tu z najlepszym budowniczym, wiesz o co chodzi, <laughs> hehe, trzeba być sztosem.
Wariacie, wariatunciu. Ej, dobrze.
Jak to Tritsus mówi, zawsze go cytuję, stary.
Dobrze, dobrze.
To jest, naj, to jest największy wariat, stary, wiesz o co chodzi.
Ja wiem, ja wiem. Trzeba być sztosem. Mi to też przylgnęło przed bazę, stary.
Ej, stary, grz- ej, pa, znowu! G o, dobra, zabiłem ją.
Co znowu?
Nic, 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 nic.
Co znowu? Grzybiara?
Grzybiara, stary, no. Grzybiara nam się wpakowała na, wis na wyspę, dlatego ją zabiłem, stary.
Po co nam tyle grzybiar?
Myślisz, że okej?
Po co nam... Co się...
O nie! Stary, ej, odwala ci ostro. Czemu ty te creepery wysadzasz? Grać nie umiesz? Ty...
Dobra, żyjemy razem ze zwierzętami.
Żyjemy w zgodzie?
Żyjemy w zgodzie.
Ze zwierzętami.
Ze zwierzętami, żyjemy w zgodzie.
Okej, git, mi pasi. Widzom chyba też.
<laughs> Ej, ej, będą nam wszędzie, wszędzie towarzyszyć generalnie teraz.
<laughs> Co? Okej, ej, stary. Patrz jaki chata, patrz jaka chata, człowieku.
Ej, powiem ci tak, wygląda jak trochę jak jakaś wieża do strzelania.
Pa, cyk, o. No bo to, to jest wieża, stary, ale mamy własne swoje pokoje, nie?
A dach masz?
No zaraz będzie.
A mogę zrobić?
Spokojnie, Jurku, no zrób dach. A tutaj w sensie, no git, git. Yy, ej, czekaj, czemu ty...
Ojej, tylko cię muszę wpuścić.
<laughs> No właśnie, stary.
<laughs>
Tutaj będzie twój pokój, stary, ogólnie.
A gdzie będzie? Nawet tam dwa pokoje zrobiłeś.
Albo nie, ja chcę... No tak, ja chcę ten wyższy jednak, dobra. Ja chcę na strychu mieszkać, stary. To będzie git.
Ej, co byś mi przebiegał w nocy, jak będę spał?
Stary, no będziesz musiał to dać radę sobie, nie? Ej, dobra.
Ej, to zróbmy jeszcze jeden poziom.
Nie, stary, bo to już będzie za duże, to będzie źle wyglądać, mi się wydaje, wiesz?
No i ten, co mnie spokojem jakimś kupkowym zostawił, ty.
<laughs>
Dobra, ja przynoszę łóżka i się wyprowadzam stąd.
Ale masz balkon! Ej, stary, masz balkon!
Wyjeżdżam stąd do innego miasta, stary, wiesz?
A, taki świrek jesteś?
Ja, ja nie, ja nie, czekaj.
<laughs>
Biorę, biorę łóżko, ładuję w plecak rzeczy i uciekam gdzieś hen daleko w Minecraftowym świecie.
No. Ej, robię, stary. Okej. Stary, to powodzenia, nie wiem, czy tutaj znajdziesz takie rzeczy na tej mapie. Ej, zrobiłem, stary, bardzo ładny ten, imitację dachu. Z daleka wygląda fajnie. <laughs> Ej, to, o, wiecie co zrobię?
Ej, szczerze?
Patrzcie, tak?
Niezbyt.
Niezbyt, ja wiem, ja wiem, stary, ale to jest tymczasowy domek.
<laughs>
Tylko po to, żeby mieć jakiś domek wariaty. Wiecie o co chodzi. O, patrzcie.
Tak, ale skrzynki normalnie dzielimy. Takie rzeczy jak skrzynki.
Nie, stary, nie dzielimy. Wspólne itemy.
Ej, znaczy wspólne, mówię wspólne.
O.
No normalnie, normalnie.
A. O nie, jedno serce, co jest? Ej, muszę jeść, jeść trzeba, dobra. Ej, mordy, bardzo kawał fajnej chaty, tak mi się wydaje. Ej, zniszczysz ten, ten jeden blok tam?
No i co narobiłeś?
<laughs> Ej, nic nie zrobiłem, nie dotknąłem cię nawet, ogarnij się.
Co narobiłeś? Ty po prostu stałeś, wiesz?
<laughs> Co za typo w ogóle. Ej, dobra, to tutaj jeszcze zrobimy takie wejście, okej.
Co miałem zrobić?
Stary, ja już to zrobię, bo ty się zabiłeś. Ej, znowu pada deszcz! Halo, pogoda, proszę się ogarnąć.
Ogarniesz pogodę?
Pogoda.
Ogador- ogarniesz?
Aha, aha, no tak, tak, tak.
Ogarniesz? Ogarniesz, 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 ogarniesz?
No już, już, już jest sztos.
Ogarniesz, ogarniesz, ogarniesz.
Ogarnę, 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 ogarnę.
Ej, stary, robię schody do nieba, pa. <laughs> Ej, zobaczmy jak te...
Do nieba, uuu, do piekła, eee.
Ej, pa, fajny dach, co? <laughs> Ej, idę, idę zobaczyć, jak to z dołu wygląda. E, i, i się oka... Ej, wszystkie zwierzęta uciekły, stary, przez ciebie.
I ja wiem, powiedziałem, że żyjemy w zgodzie ze zwierzętami.
Ej, ostro, <laughs> lipa, lipa. Ej, krzywy dach mamy, jak ja nie mogę, nie?
<laughs>
<laughs> Widzisz to, stary?
Ej, zostawmy tak, zostawmy.
<laughs> Dobra, słuchajcie, to by było na tyle.
Ej, będzie dobrze.
Ja byłem M W K, który miał kaszkiet na głowie w Minecraft. Jeżeli będzie dwa tysiące łapek i dotrwałeś do tej minuty, to y, ubiorę w następnym odcinku kaszkiet tak naprawdę i nagram odcinek w kaszkiecie, więc dwa tysiące łapek.
Nie kameruj tego, nie kameruj tego. Nie kameruj tego.
Subskrybujcie kanał, już niedługo kolejny odcinek na kanale Dominika, więc wbijajcie w kartę, wbijajcie w playlistę, oglądajcie te odcinki z playlist.
Normalnie, mordeczki.
Ej, ej, co ty robisz tej małej krowie?
Ty już skończyłeś nagrywać?
Co jest? Jak dotrwałeś do tej minuty, to musisz napisać z wyrol Jachi. Elo, trzymajcie się. Yo!
<laughs> Cześć.